Siemano YouTube i pokrótce. Wczoraj była nowa aktualizacja, była. Co najważniejszego wprowadziła? Ano wprowadziła gry prywatne, właściwie gry prywatne w Warzone. Będziemy mogli teraz tworzyć swoje prywatne lobby, zapraszać do stu pięćdziesięciu swoich kolegów i grać razem. No ale nie przedłużam. Obejrzyjcie, co dla was przygotowałem i życzę wam miłego seansu. Okej, moi mili, a więc tak jak mówiłem na początku, wyobraźcie sobie coś takiego. sto pięćdziesiąt graczy, wszyscy grają tarcze, wszyscy grają pałki kali. Czy to jest wykonalne, żeby zgadać tak ludzi? No, normalnie powiedzielibyście, że nie, ale wczoraj wprowadzona została aktualizacja, która dała nam prywatne serwery Warzone. Co to oznacza? Ano po pierwsze turnieje i ligi, które będą teraz rozgrywane, myślę, na całkiem innych zasadach. Będziemy wrzucać tych stu pięćdziesięciu dobrych graczy do jednego lobby i turniej będzie na pewno dużo, dużo, dużo bardziej ciekawy do oglądania. Także nie mogę się już doczekać pierwszych takich. Mam nadzieję, że Twitch Rivals, tego typu turnieje bardzo szybko z tym wystartują. A jeśli już mowa o turniejach i ligach, serdecznie zapraszam Was na grupę Call of Duty Modern Warfare Warzone Polska. Jest to największa taka grupa, jeśli chodzi o fanów Call of Duty. I na tej właśnie grupie również będziemy organizować różnorakie turnieje oraz ligi, ale o tym więcej informacji wkrótce. Także śledźcie te informacje, a na pewno się doczekacie. A więc powróćmy do tych prywatnych serwerów. Ja powiem Wam szczerze, miałem wczoraj okazję pograć parę takich gierek. Eee, no w skrócie zebrało się paru streamerów, bardzo wiele od nich widzów i byliśmy w stanie wystartować lobby. Coś niesamowitego. I jeśli chodzi o połączenie, są to dedykowane serwery Activision, więc nie ma tutaj problemów z pingiem. Uważam, że sama kwestia tego, że możesz natrafić na swoich kolegów, ponieważ możecie wspólnie zrobić lobby albo przygotować sobie małe turnieje, no po prostu coś niesamowitego. No niestety póki co jest to wersja beta, więc nie mamy zbyt wielu opcji, aby sobie tą rozgrywkę tam urozmaicić albo zasad, które możemy pozmieniać. Niemniej jednak prezentuje to się całkiem w porządku. To, czego na pewno też brakuje w chwili obecnej, to możliwość dołączenia do takiej gry customowej jako komentator. No, jeśli mają być turnieje, no to muszą też być komentatorzy i możliwość zmiany oglądania gracza jakby na żywo, tak? Ale no, jak mówię, jest to beta, więc dajmy im jeszcze chwilę szans. Uważam, że póki co i tak jest to bardzo dobry ruch ze strony Activision, który na pewno trochę ożywi tę grę. Ciekawostką też a propos wczorajszej aktualizacji przede wszystkim jest to, że gry zostały już rozdzielone. Mam tutaj na myśli osobno już jest teraz Modern Warfare, osobno jest Warzone i osobno jest Cold War. Także już stricte oficjalnie są to już całkowicie osobne gry i mimo, że w Warzone możemy wykorzystywać content zarówno z Cold War, jak i Modern Warfare, no to jak mówię, jest to całkowicie osobna, darmowa gra. Tutaj w tle pozwalam sobie wam też wrzucić takie filmiki, co się działo w gruncie rzeczy na tych customach. Na przykład na jednym z nich zdecydowano, że będziemy wszyscy lądować na Superstore. I powiem wam szczerze, czasem jak ląduje tam dwadzieścia osób, to jest młyn. A wyobraźcie sobie sto pięćdziesiąt osób lądujących w jednym momencie na Superstore. Naprawdę coś unikalnego.
No i nic, to raczej taki krótki filmik po to tylko, żeby pokazać wam, jakie możliwości są tych customowych gier, a oraz po to, żeby zebrać trochę feedbacku, także bardzo was proszę, dajcie znać na dole w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taką ligę bądź turnieje z nagrodami e, i czy chcielibyście wziąć w takich turniejach udział. A póki co nie przedłużam was, zapraszam was serdecznie do lajkowania, subskrypcji, albo i nawet udostępniania tego filmu, jeśli materiał wam się podoba, no i życzę wam miłego mordowania. No i moje YouTube, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam was na mojego streama Twitch T V slash izzodnam. Streamujemy tam cztery pięć dni w tygodniu i myślę, że naprawdę będziecie dobrze się tam bawić. A poza tym zapraszam was do lajkowania, subowania kanału, ponieważ bardzo pomagacie mi go w ten sposób rozwijać. Także nie przedłużam i życzę wam miłego mordowania.